Dzień dobry, nazywam się Łukasz Celiński, reprezentuję firmę CLICO i dzisiaj pokażę, w jaki sposób dokonać podstawowej konfiguracji maszyny wirtualnej bazującej na rozwiązaniu BIG-IP od firmy F5 Networks. Zakładam, że maszyna wirtualna została już zainstalowana i uruchomiona. W pierwszej kolejności uruchamiam konsolę. Muszę podać podstawowe dane do logowania, domyślne dane. Będą to dane takie jak nazwa użytkownika, root, hasło default. Następnie muszę wprowadzić ponownie hasło domyślne, czyli default oraz hasło docelowe. Następnie muszę je powtórzyć. Teraz chciałbym wprowadzić konfigurację mojego interfejsu zarządzania. Żeby to zrobić, wpisuję config. Wyświetli mi się okno, gdzie krok po kroku będę mógł taką konfigurację wprowadzić. Naciskam Enter, przechodzę dalej, wybieram konfigurację dla IPv4. Nie chcę użyć automatycznego adresu IP, chciałbym zdefiniować ten adres ręcznie. Wprowadzam adres. W moim przypadku będzie to adres 10, 11, 1, 130. Maska 24-bitowa. I chciałbym stworzyć domyślny gateway. Tak więc klikam OK i następnie akceptuję ten domyślny, który jest proponowany tutaj, dlatego że akurat to jest moja domyślna brama w mojej podsieci. Naciskam Enter, weryfikuję, czy konfiguracja, którą wprowadziłem, jest poprawna. Jeżeli chodzi o mnie, tak jest. Klikam Enter i dane są zapisane. W tym momencie mogę już spróbować zalogować się na adres 10.11.1.130. Oczywiście po protokole HTTPS. Akceptuję połączenie niezaufane, ponieważ jest to pierwsze połączenie. Wpisuję dane do logowania, admin oraz hasło, które przed chwilą wprowadziłem, zmieniłem i się loguję. System prosi mnie o ponowne podanie tego hasła oraz podanie nowego hasła dla użytkownika admin.
Zapisuję dane. Już te dane zostały zapisane, teraz mogę się zalogować na moją F5. W pierwszej kolejności uruchamia mi się wizard, gdzie krok po kroku mogę wprowadzić wszystkie niezbędne informacje. Tak więc klikam Next i w pierwszym kroku muszę dodać dane odnośnie mojej licencji. Tak więc klikam Activate i muszę wprowadzić klucz. Kopiuję klucz, który mam zapisany u siebie w notatniku i go wklejam. Aktywację licencji mogę dokonać na dwa sposoby. Albo w trybie online'owym, ja to właśnie w tym momencie wykonam. Kliknę tutaj od razu Next. A jeżeli Wasza maszyna wirtualna nie posiada dostępu do internetu, to możecie to wykonać w sposób manualny. Wprowadzacie klucz na Waszej wirtualce, generujecie specjalny kod, następnie wklejacie go na stronę F5. Na stronie F5 generowany jest dodatkowy klucz, który wklejacie na Waszą VM-kę i licencja jest aktywowana. Ja tutaj użyłem metody online'owej, wprowadziłem klucz i teraz czekam na informację zwrotną z serwerów producenta. Licencja jest weryfikowana pod kątem jej zgodności, pod kątem jej poprawności oraz pod kątem tego, co ona obejmuje. Bo jak zapewne wszyscy dobrze wiecie, na jednej maszynie F5 można uruchomić różne funkcjonalności, takie jak chociażby LTM, DNS, jak ASM, czy też Advanced WAF, takie jak AFM. No tutaj mamy całkiem sporo modułów do wyboru. Już nam te moduły tutaj się pojawiają, czyli znaczy, że licencja, którą wprowadziłem, jest poprawna. Mamy informacje odnośnie tego, jakie moduły są dostępne na platformach BIG-IP oraz czy posiadamy licencję dla konkretnego modułu. Ponadto, jakie są wymagania sprzętowe. Tutaj już wszystkie dane zostały zaczytane, tak więc mogę kliknąć Continue. Dla każdego modułu domyślnie mam włączonego LTM-a, mam informację, w jakim trybie ma ona pracować, Dedicated Nominal Minimum, czy mam licencję i jakie są wymagane elementy związane z hardwarem, czyli ile dysku zajmuje dana instancja oraz ile pamięci RAM. Ja na chwilę obecną pozostawię tylko i wyłącznie uruchomionego LTM-a i przejdę dalej.
W kolejnym kroku mam informację na temat certyfikatu. Domyślnie jest certyfikat generowany typu self-signed. Jest to certyfikat, który jest wykorzystywany na potrzeby takich elementów jak administracja urządzenia, czy też na potrzeby komunikacji w ramach klastra HA. Jeżeli macie dedykowany certyfikat, to na tym etapie już możecie go wgrać. Jeżeli nie, możecie przejść dalej i po prostu w kolejnym kroku, czy też w późniejszym etapie ten certyfikat zmienić. Ja tutaj pozostawię ten certyfikat jako domyślny i przejdę dalej. Następnie kwestie konfiguracji zarządzania, interfejsu zarządzania. Ja już zdefiniowałem sobie wcześniej adres IP, maskę i gatewaya. Dodam jeszcze nazwę mojej maszyny wirtualnej, czyli mojego hostname'a i zmienię strefę czasową na Polskę. Oprócz tego podam od razu hasło dla roota i przejdę dalej. Teraz to, co będę miał do zrobienia, to konfiguracja sieciowa. Mam do wyboru dwie ścieżki. Albo wybieram ścieżkę standardową i tutaj krok po kroku w ramach Wizarda będę wprowadzał wszelkie elementy związane z siecią, z VLANami, z adresacją, konfiguracją HA i tak dalej. Albo mogę wybrać opcję zaawansowaną, gdzie tego typu czynności wykonuję później. Natomiast ja od razu chciałbym zrobić to na tym etapie, czyli klikam tutaj sobie Next. Zaznaczam tutaj opcję jako domyślne, czyli że chcę mieć opcję dostępną na potrzeby konfiguracji synchronizacji. Na potrzeby HA chcę wykorzystać połączenie sieciowe, czyli zostawiam network. Przechodzę dalej i konfiguruję mój interfejs po stronie internalowej, czyli po tej stronie wewnętrznej, po stronie klienta najczęściej. Przypisuję sobie tutaj adres IP, przypisuję maskę oraz przypisuję floating IP, czyli taki adres IP, który nie będzie na sztywno przypisany do mojej F5. On w przypadku, gdy mam zestawiony klaster i jedno z urządzeń ulegnie awarii, zostanie przeniesiony na inne urządzenie. Wybieram interfejs, na którym będą przypisane te adresy, czy ma być tagowany, czy nie tagowany, go dodaję i przechodzę dalej. Podobne czynności wykonuję dla segmentu zewnętrznego, czyli typu external. Tworzę nowy VLAN, dodaję tutaj sobie dedykowaną adresację, maskę, dodaję sobie także adres pływający, wybieram interfejs, tutaj zostawię interfejs 1.1, dam jako nietagowany, dodaję i przechodzę dalej.
W kolejnym kroku mam informację na temat HA. Ja tutaj wykorzystam opcję pod tytułem wykorzystanie aktualnie istniejącego VLANu i na potrzeby HA chciałbym wykorzystać ten mój segment wewnętrzny, internalowy. Tak więc z tej listy rozwijanej wybieram sobie internal, pozostałe elementy zostawiam bez zmian i przechodzę dalej. W kolejnym kroku podaję dane adresowe NTP. Podaję ogólnodostępny adres serwera NTP plpool.ntp.org i przechodzę dalej. Podobnie rzecz się ma dla serwera DNS. Wprowadzam 4 jedynki, dodaję i przechodzę dalej. Kolejny etap to jest synchronizacja konfiguracji. Wybieram tutaj adres, który będzie do tego celu wykorzystywany. Będzie to adres segmentu wewnętrznego i to musi być adres na stałe przypisany. Nie może być to adres typu floating. Zresztą nawet nie mamy możliwości wybrania adresu typu floating. Przechodzę dalej. Kolejna kwestia failover, czyli definiujemy sobie tutaj, jakich adresów, jakich portów nasza F5 może użyć w przypadku przełączenia naszego klastra. Ja tutaj zostawię te parametry domyślne, czyli chociażby adresację wewnętrzną i adresację interfejsu zarządzania. Przechodzę dalej. Kolejny krok, mirroring, gdzie definiujemy sobie, którego portu ma użyć nasza F5 na potrzeby synchronizowania sesji. W normalnym trybie, jeżeli nasze urządzenie uległoby awarii, a realizuje określoną ilość połączeń, to te połączenia niestety zostaną zerwane. Ale jeżeli skorzystamy z opcji mirroringu, to będą one mogły zostać zsynchronizowane z innym urządzeniem w ramach naszego klastra i tutaj sobie definiujemy, który port ma być wykorzystany do tego typu funkcjonalności. Ja tutaj wybieram port wewnętrzny. Przechodzę dalej. I następnie mam informację na temat mojego klastra, w tym przypadku Active Standby. Mogę albo wybrać opcję standardową, gdzie już muszę mieć zdefiniowaną, już muszę mieć zaimplementowaną inną F5, wtedy mogę ją wyszukać i taki klaster zestawić, albo jest to moje pierwsze urządzenie, no i najzwyczajniej w świecie na późniejszym etapie chciałbym dodać urządzenie do klastra. Tak więc tutaj w tym przypadku kliknę opcję zaawansowaną, ponieważ później potencjalnie chciałbym taki klaster stworzyć. Klikam Finished i wszystkie elementy, które należało zdefiniować w tym wizardzie, zostały podane, cała konfiguracja została dostarczona i urządzenie jest gotowe do działania. To wszystko. Maszyna wirtualna posiada już podstawową konfigurację. Dziękuję i życzę przyjemnej pracy z rozwiązaniami od F5 Networks.